Witajcie moi drodzy na kolejnym odcineczku na moim kanale i kolejny odcinek konkursu w poszukiwaniu oboków, międzyków. Dzisiaj bohaterką takiego obokowego konkursu jest Asia z kanału LaFable. Asiu, bardzo Ci dziękuję za udział w konkursie. Kto nie zna kanału Asi, Asia ma y, kanał zdrapkowy, również bardzo fajne konkursy, serdecznie zapraszam. Yy, odnośnik będzie oczywiście w tytule filmu do kanału. Yy, postawiła Asia na takie zdrapki jak Ekstra Pensja, Neonowe siedem, Płynne Złoto i Mega Pensja. Yy, podała mi również konkretne numerki, żeby zakupić, no niestety nie udało mi się. Szukałem po kolekturach, no i niestety nie udało się. Mam tylko neonowe siedem z tym konkretnym numerem trzydzieści trzy. Postawiłem na trójki, tak tylko powiem. Ekstra pensja z numerem trzy, a chciała Asia z numerem trzynaście. Taki sam numer chciała Mega Pensji, też mam trójeczkę, więc jestem ciekawy, jak ta moja trójka się spisze. No i Płynne Złoto Asia chciała z numerem siedemnastym. Mam z numerem dziewiątym. Szczęśliwy numerek LaFable Asi, więc zobaczymy. Zobaczymy. Asiu, trzymam za ciebie mocno kciuki. Mam nadzieję, że się nie obrazi, że mam inne numerki. Może akurat, akurat będą szczęśliwsze. Yy, bardzo Ci dziękuję za udział i co? Trzymam za Ciebie mocno kciuki, żeby jak najwięcej punktów wpadło. Szukamy tak bocznych lub takich pomiędzy li, pomiędzyków, powiedzmy, liczb pomiędzy w tych Twoich liczbach w stosunku do tych wygrywających liczb. Każda liczba boczna w stosunku do tych wygrywających to jeden punkt. Liczba pomiędzy to są dwa punkty, natomiast zdrapka wygrana nie wiadomo czy pięć złotych, czy, czy dziesięć złotych, czy, czy główna będzie, to jest dodatkowe pięć punktów. Punkty się sumują i wygrywa osoba, która zdobędzie ich najwięcej. No już parę odcinków było, zobaczymy, kto zwycięży. Yy, I co? Zdrapka z numerem trzecim, ekstra pensja. Asiu, trzymam za Ciebie mocno kciuki. Zostawcie dla Asi w komentarzach fajne serduszka kolorowe. A szukamy tak dwadzieścia jeden, dwa, osiemnaście i trzynaście. O, trzynastka jest w wygrywających liczbach. No zobaczymy. A zaczynamy tak od ekstra pensji. Jeszcze jedna i będzie główna.
dziewiętnaście, oczywiście się dzielę z Asią na pół, jak będzie jakaś fajna wygrana lub główna. dziewiętnaście, pierwszy bok mamy, bo mamy osiemnaście wygrywających. trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, pięknie, kolejny bok. dziewięć. No tutaj jest fajna parka Asi. Są te dwie właśnie takie szczęśliwe dla Asi numery. Kto ogląda kanał, wie dlaczego, więc nie będę tutaj zdradzał. cztery nie ma. piętnaście nie ma. dwadzieścia pięć nie ma. dwadzieścia cztery też nie. I trzydzieści dwa nie. No niestety ta zdrapka jest pusta. No ale są dwa punkty dla Asi pierwsze. Super. To dopiero początek, wszystko przed nami. Dobra, odkładam. Teraz idziemy do neonowe siedem z numerem trzydzieści trzy i patrzcie numer paczki sto siedemdziesiąt siedem osiemset siedemdziesiąt siedem. Fajnie, aż cztery siódemki. No zobaczymy, czy będzie szczęśliwa siódemka. Yy, szukamy oczywiście siódemek czarnej, zielonej, takiej gwiazdki, która nam mnoży wygraną razy trzy, a dodatkowo szukamy szóstki jako liczba obok. Zobaczymy, co będzie. Mamy trzy, a i ósemki też, sześć i osiem szukamy. Mamy ósemkę, czyli mamy pierwszy punkt, dwa, cztery, sześć, osiem, mamy drugi punkt. A tutaj jest szóstka, to też jest punkt, czyli trzy punkty, bo szóstka jest obok siódemki, tak samo ósemka, czyli trzy punkty, dwa, trzy i sześć, cztery punkty, tak? Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, dokładnie. Zdrapka niestety jest pusta, czyli nie ma tych pięciu dodatkowych punktów. Dobra, nie szukam. Cztery, cztery punkciki, ale fajnie. Zdrapka pusta. Dobra, już jakieś punkty są. Teraz mam nadzieję, że tych punktów więcej, będzie więcej w tych zdrapkach za dziesięć złotych. Mega pensja z numerem trzecim. Wygrywające liczby dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, osiem, cztery i trzydzieści osiem. A mamy pięć. Patrzcie, mamy pierwszy bok. Wspaniale.
trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, sześć, gdzie te wygrane? dwadzieścia cztery, kolejny bok. No już mogli dać wygrać. Jak taka wygrana słaba. dwadzieścia dwa, kolejny bok. szesnaście nie ma. Dwójki nie ma. trzydzieści trzy też nie. czterdzieści dwa, no to zdecydowanie za wysoko. trzydzieści dziewięć jest bok kolejny. Pięknie. trzynaście, czterdzieści, dziewiętnaście, piętnaście. Oj, chyba wziąłem pustaki, ale nieważne, ważne, że są punkty dla Asi. dwadzieścia pięć, jeden, czterdzieści cztery i czternaście. No, czyli mamy raz, dwa, trzy, kolejne cztery punkty. No, myślałem, że będzie więcej. Jak na taką zdrapkę za dziesięć złotych mamy cztery punkty. No, ale są. Teraz ostatnia płynne złoto z numerem dziewiątym. Szukamy wygrywających liczb, oczywiście oboków. Szukamy worka, worek nam daje przypisaną kwotę, no i sztabka złota daje nam dwukrotność. Numer dziewiąty. Asiu, trzymaj kciuki, to jest twój numerek szczęśliwy. Dlatego jak nie było siedemnastki, to zobaczyłem dziewiątkę i od razu wziąłem. Wygrywające liczby dwanaście, no warstwa jest ciężka. jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem i pięć. Takich liczb szukamy. A mamy trzynaście. No zaczynamy pięknym bokiem. Wspaniale. dwadzieścia sześć, kolejny bok. No tutaj się boki posypią. Dobrze dla Asi. dwadzieścia osiem, kolejny bok. No nie wierzę. siedemnaście, no tym razem nie. szesnaście też nie. osiem, czternaście, cztery, kolejny bok. A ile warte te boki? trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, no warstwa, no masakra tragiczna. Trójeczka, dziewięć, dziewiętnaście, jedenaście, o, owinąłbym, jest bok, bo mamy dwunastkę, piętnaście i ostatnia, ostatni rząd, sześć, kolejny bok, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, już myślałem, że to dwunastka będzie, trzydzieści cztery, nie, i dwadzieścia dwa. No niestety same wziąłem puste. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć punktów dla Asi dodatkowe. Zobaczę w razie czego kontrolne. Dokładnie jest pusto, no ale są punkty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć punktów. No szału nie ma, ale fajnie, że coś wpadło, jakieś punkty. Mamy sześć plus cztery to jest dziesięć. dziesięć plus cztery czternaście. czternaście plus dwa to są szesnaście punktów na koncie Asi. No, dziękuję Ci, Asiu, gratuluję, że wzięłaś u mnie udział, gratuluję, że masz szesnaście punktów. I co, no zobaczymy, co Ci to da. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za udział. Trzymajcie się i zapraszam na kanał Asi, kto nie zna kanału. Trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Hej!